Jeden z najpiękniejszych i najciekawszych obiektów architektury gotycko-renesansowej w Polsce, czyli wnętrza lwóweckiego ratusza, odzyskują należyty blask. Trwają bowiem prace renowacyjne sali mieszczan i sieni ratusza.
Jesteśmy w gotycko-renesansowym ratuszu w Lwówku Śląskim z elementami modernistycznymi. No i jesteśmy w trakcie dość dużej inwestycji, ponieważ opiewa w sumie na około 400 tysięcy złotych. Planujemy ją zakończyć do około połowy grudnia bieżącego roku. Prace polegają na tym, że w sali mieszczańskiej, w której obecnie się znajdujemy, planujemy i już skończyliśmy odebranie posadzki piaskowej, na której teraz właśnie stoimy, oraz w tej sieni ratusza lwóweckiego zrobimy remont płaskorzeźb oraz naszych sklepień wraz z tymi żebrami, które są. Jest to perełka na Dolnym Śląsku, jeden z najpiękniejszych obiektów, jeden z największych obiektów w całej Polsce, czyli lwówecki ratusz.
Stoimy w jedynych takich pomieszczeniach w Polsce. Jest to ostatnie tchnienie gotyku. Lwówek Śląski zamówił u górnołużyckiego architekta awangardowego na ówczesne czasy Wendela Roskopfa właśnie takie rozwiązanie. Tego typu właśnie sklepienia, siatki sklepień nie znajdziecie Państwo nigdzie w Polsce, dlatego warto przyjechać i zobaczyć. I właśnie w tym roku skończy się remont ostatniej sali i te wszystkie trzy najważniejsze sale w lwóweckim ratuszu, które były dostępne dla mieszczan, dla gości przybywających do Lwówka i miały oszołomić właśnie tą swoją kompozycją, no, dostaną nowe życie, a w związku z planowanym, miejmy nadzieję, już w najbliższej przyszłości muzeum, Ratusz Lwówecki w końcu przestanie być turystyczną twierdzą.
Jeżeli chodzi o tą wyjątkowość, to staramy się właśnie przywrócić tutaj ten dawny wygląd estetyczny, czyli wcześniej pierwotnie były one z czystego piaskowca, a teraz właśnie na przestrzeni czasu były tutaj przeprowadzane różne konserwacje, różne artystyczne aranżacje. Używamy praktycznie technologii, która już została tutaj wykorzystana, bo zostały tutaj zastosowane farby krzemianowe.
Które już tak wniknęły w strukturę kamienia, że no nie jesteśmy w stanie jakby ich usunąć, ponieważ zabarwiły jakby ziarno piaskowca od środka. No i tak jak zasada konserwatorska mówi, trzeba używać też tych samych materiałów, które zostały użyte, czyli używamy także farb krzemianowych. I staramy się właśnie tak to wszystko scalić, wyretuszować, żeby wyglądało właśnie tak jak warstwa pierwotna, właśnie ta piaskowiec.
Najważniejszą płaskorzeźbą, którą możemy zobaczyć w sieni lwóweckiego ratusza, jest ta oto właśnie tutaj za mną widoczna płaskorzeźba przedstawiająca popiersie kierującego tymi wszystkimi pracami tutaj mistrza Tomasza Lindenera z lwóweckiej rodziny kamieniarzy. I on właśnie na miejscu kierował tymi pracami, które zaprojektował Wendel Roskopf i opuścił Lwówek. Stąd też właśnie Tomasz Lindener został przedstawiony w tej sieni.